Witajcie, z tej strony kanthall. Dzisiaj chciałbym ogłosić konkurs przygodowy. Mianowicie chciałbym, żebyście opisali mi swoją niesamowitą przygodę z waszego życia. Może to być przygoda dziwna, śmieszna bądź straszna. Opiszcie mi ją w jakichś 15 zdaniach, może być więcej. Mam nadzieję, że wyślecie mi to na skrzynkę odbiorczą bądź zostawicie wiadomość tutaj w komentarzu pod tym filmem. Czekają na was niesamowite nagrody. Mam do rozdania serię gier Blackwell. Blackwell Legacy, Blackwell Unbound, Blackwell Convergence, Blackwell Deception. Są to gry typu point and click w starym dobrym stylu. Jeżeli jesteście fanami takich gier, będzie to idealna propozycja dla was. Oczywiście zwycięzca dostanie wszystkie 4 gry ode mnie. Także musicie się bardzo postarać i napisać jakąś ciekawą historię. Mam nadzieję, że pióro wam będzie lekkie. Na zgłoszenia będę czekać tydzień, a później rozdam nagrody. Dziękuję wam bardzo dzisiaj za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, cześć!